Jest taki ból, o którym lepiej nie mówić, bowiem najlepiej wyraża go milczenie. Ale jest też czas, w którym milczeć nie można. I ten czas, ta smutna chwila nadeszły i zgromadziły nas, by pożegnać świętej pamięci Marzannę Popiołek. Każde pożegnanie, a szczególnie to ostatnie, skłania do zadumy i refleksji. Wspominamy wszystkie sprawy i działania, które łączyły nas ze świętej pamięci zmarłą. Było ich bardzo wiele i trudno byłoby je wszystkie wymienić. Świętej pamięci Marzanna przyszła na świat 7 maja 1970 roku z rodziców Eleonory i Zdzisława Sienkiewiczów. Urodziła się w Radomsku i tu wraz z bratem Radosławem i siostrą Małgorzatą poznawała piękny świat widziany oczyma dzieci. Wkrótce nadszedł czas nauki, a później pracy i ten piękny, radosny świat coraz rzadziej bywał kolorowy i wspaniały. Nie jeden raz życie rzucało jej pod nogi kłody, lecz ona swą determinacją, uporem i odwagą pokonywała wszystkie trudności, prostując kręte drogi ludzkiego życia. Wygrywała z losem, bo była osobą nietuzinkową. Choć nie zawsze potrafiła okazać swe uczucia, to swoim ciepłem otulała najbliższych, dając im poczucie bezpieczeństwa. Z roli żony, matki, opiekunki i przyjaciela wywiązywała się bez najmniejszych zarzutów. A jej miłości nic ani nikt na świecie nie mógł zniszczyć. Powiedziała kiedyś, że jej życie jest kolorowe, jak tęcza, a ona wraz z mężem są jak most, po którym kroczą ich dzieci w dorosłe życie.
Zwierciadłem jej duszy były oczy, te uśmiechnięte i te smutne, zatroskane. Była człowiekiem pełnym troski, skromna, uczciwa, szczera i otwarta na potrzeby innych. Ale lubiła się też śmiać. Gdy się śmiała, wypływało z niej całe jej serce. Kochali ją wszyscy, którzy ją otaczali, a ona kochała ich. Marzanna cieszyła się życiem. Chciała poznać cały świat. Często wraz z mężem i dziećmi wyruszała w podróże, goniąc za nieznanym, jakby czuła, że czasu jest coraz mniej. W osobie świętej pamięci Marzanny Popiołek otrzymaliśmy wzór do naśladowania. Jej życie osadzone było nie w odległej o setki lat historii czy opowieści filmowej, ale w konkretnej, trudnej rzeczywistości. Mimo wielu trosk, trudów, a czasem i rozczarowań, była wspaniałą żoną i kochającą matką. Dziś twój mąż i dzieci, dziękując ci za piękne życie, za miłość i wszystko, co im dałaś, stawiają najtrudniejsze pytanie. Dlaczego? Nie znalazłem w gwiazdach tajemnicy jej losu. Odeszła w cień życia. Nie słyszę jej głosu. Zostawiłaś po sobie echo istnienia, wieczność rozpaczy i chwilę westchnienia. Żegnając świętej pamięci Marzannę i dziękując Bogu, że postawił ją na naszych drogach, łączymy się poprzez modlitwę w bólu ziemskiego.